Cześć, zapraszam Was na bardzo ważną lekcję. Dzisiaj poznamy, słuchajcie, 10 trudnych czasowników, które warto znać. Są to czasowniki, których nie znajdziemy na tych podstawowych listach, ale są to bardzo ważne czasowniki, ponieważ zaraz zobaczycie, w jak wielu kontekstach, w jak wielu sytuacjach możemy ich właśnie użyć. Zaczniemy dzisiaj od czasownika aufnehmen, czasownika rozdzielnie złożonego, który oznacza odbierać, przyjmować. I słuchajcie, możemy na przykład przyjmować jakąś wiadomość, odbierać jakąś książkę, na przykład bardzo pozytywnie, czyli w tym znaczeniu reagieren auf etwas. To jest właśnie to znaczenie pierwsze aufnehmen. Na przykład der Film wurde von den Kritikern sehr positiv aufgenommen, czyli film został odebrany przez krytyków bardzo pozytywnie, czyli w tym znaczeniu właśnie odbierać coś. Sehr positiv zum Beispiel, also Buch, Nachricht können wir sehr positiv aufnehmen, also reagieren wir reagieren auf etwas, ja. Und nächste Bedeutung, następne znaczenie, also als empfangen. Empfangen jako przyjmować. Gäste empfangen, ja, also wir können Gäste aufnehmen, możemy przyjmować gości. Zum Beispiel wir wurden sehr herzlich aufgenommen, czyli my zostaliśmy przyjęci tak bardzo serdecznie. Wir wurden sehr herzlich aufgenommen. Ale również jeżeli na przykład dzwonimy do kogoś i mówimy, słuchaj, zostałem przyjęty do lekarza, chory został przyjęty do szpitala, to wtedy również użyjemy czasownika aufnehmen. Der Kranke wurde im Krankenhaus aufgenommen, czyli chory został przyjęty do szpitala. Aufnehmen, jako przyjmować, jako odbierać coś, reagieren, ja, auf etwas und auch als empfangen, jako przyjmować kogoś. Aufnehmen. Drugi czasownik nasz dzisiejszy to verpassen. Verpassen jest czasownikiem oczywiście nierozdzielnie złożonym i oznacza zarówno przegapić, jak i spóźnić się na coś. Wir haben zum Beispiel den Bus verpassen. Możemy przegapić, spóźnić się na autobus. Sie hat den letzten Bus verpasst, czyli ona spóźniła się na ostatni autobus. Sie hat den letzten Bus verpasst. Ale słuchajcie, my możemy także przegapić, wir können zum Beispiel eine Chance verpassen, wir können zum Beispiel eine Gelegenheit verpassen, tak? Czyli w tym znaczeniu właśnie, że możemy przegapić jakąś okazję, możemy przegapić jakąś szansę.
Es wäre schade, die Chance auf eine glänzende Laufbahn zu verpassen, czyli byłoby szkoda przegapić szansę na taką błyskotliwą karierę. Czyli verpassen to właśnie przegapić, ale także spóźniać się na coś. Jak widzicie, kolejny bardzo ważny czasownik, ponieważ w wielu sytuacjach możemy go użyć, a także fajnie możemy sobie to słownictwo poszerzyć właśnie o takie słówka jak glänzende Laufbahn oder Gelegenheit verpassen. Najlepiej, słuchajcie, w ogóle tych czasowników uczcie się od razu na przykładach, w kontekstach. Te może, co ja Wam podaję, są, myślę, takie życiowe i konkretne są te przykłady. Eine Chance verpassen, ja, oder den letzten Bus verpassen. Übernehmen to nasz kolejny czasownik, oznacza przejmować, brać na siebie. W jakich okolicznościach, w jakich sytuacjach użyjemy tego czasownika übernehmen? Przejmować w znaczeniu brać coś w posiadanie, czyli na przykład możemy przejąć firmę, możemy przejąć sklep, Geschäft übernehmen, ja? Ale my możemy też, słuchajcie, brać coś na siebie. Kosten übernehmen oder Verantwortung übernehmen, czyli brać odpowiedzialność, przejmować tą odpowiedzialność na siebie, czyli w takim znaczeniu właśnie bardziej abstrakcyjnym, Verantwortung übernehmen, Kosten übernehmen, aber auch Aufgabe können wir übernehmen, czyli przejmować to zadanie, brać na siebie to zadanie. My możemy na przykład kogoś zapytać, übernimmst du es, dich um den Transport zu kümmern, czyli weźmiesz na siebie załatwienie transportu, czyli übernimmst du es, czyli przejmiesz na siebie, weźmiesz na siebie i tutaj dajemy co? I tu będzie oczywiście zdanie z bezokolicznikiem z zu. Übernimmst du es, przecinek i reszta zdania. Czyli właśnie brać coś w posiadanie, ale właśnie też coś brać na siebie. Czy tą odpowiedzialność, czy zadanie, koszta. Kolejne znaczenie tego übernehmen to również obejmować. Możemy na przykład, wir können zum Beispiel Amt übernehmen, możemy obejmować urząd. Wir können zum Beispiel auch Vorsitz übernehmen, możemy przejmować także prezesostwo. Czyli też obejmujemy jakieś stanowisko, to również użyjemy czasownik übernehmen, czyli bierzemy coś w posiadanie, bierzemy na siebie koszty, odpowiedzialność, jakieś zadanie, tak, bierzemy na siebie oraz obejmujemy jakieś stanowisko. Kolejny czasownik to verbergen. Verbergen jest bardzo ciekawym czasownikiem. Ja, unter dem Begriff verbergen, unter dem Wort verbergen verstehen wir also verstecken, Ukrywać coś. Wir können zum Beispiel etwas oder jemand verbergen vor jemandem. Czyli możemy coś lub kogoś ukrywać przed kimś. Zum Beispiel er verbarg sein Gesicht in den Händen, czyli on ukrył swoją twarz w dłoniach, ukrył twarz w dłoniach. To właśnie tutaj mamy czasownik verbergen. Er verbarg sein Gesicht in den Händen, ukrył swoją twarz w dłoniach. Słuchajcie, możemy też etwas unter dem Mantel verbergen. Możemy coś ukryć pod płaszczem. Zapytamy się kogoś, co ukrywasz przed płaszczem? Was verbirgst du unter dem Mantel? Co ukrywasz pod płaszczem? Co ukrywasz za swoimi plecami? Hinter seinem Rücken verbergen. Was verbirgst du hinter seinem Rücken? Czyli właśnie co ukrywasz za swoimi plecami. Ale verbergen też, słuchajcie, w takim znaczeniu ukrywać, kryć się, co kryje się na przykład pod jakimś znaczeniem. O, w takim znaczeniu też bardzo dobrze znać ten czasownik. Was verbirgt sich hinter dem Begriff die Wirklichkeit, czyli co kryje się pod pojęciem, za pojęciem rzeczywistość. Was verbirgt sich hinter dem Begriff die Wirklichkeit. Verbergen verstehen wir auch als verheimlichen. Verheimlichen, also zatajać auf Polnisch. Ich habe nichts zu verbergen. Nie mam nic do ukrycia, nie mam nic do zatajenia. Verheimlichen oder verbergen. In diesem Kontext diese zwei Wörter, diese zwei Verben sind Synonyme. Also, nächstes Wort, nächstes Verb. Unterstützen. Unterstützen również bardzo dobrze znać ten czasownik. Oznacza wspierać. Wspierać w znaczeniu wspierać kogoś finansowo. Er wird von seinen Freunden finanziell unterstützt, czyli jego przyjaciele wsparli go finansowo, ale także jako wspierać, pomagać przy czymś. Zum Beispiel die Heilung unterstützen, czyli pomagać w leczeniu, wspierać to leczenie. Oder zum Beispiel das Mittel unterstützt den Heilungsprozess, also ten środek wspiera, pomaga przy procesie leczenia. Also unterstützen als fördern, ja, in diesem Kontext. Oder wir können zum Beispiel sagen, ich will ein Projekt unterstützen. Ja chcę wesprzeć ten projekt. Czyli też właśnie jako wspierać właśnie jakieś zadanie, projekt, to wtedy również użyjemy czasownika unterstützen.
Kolejny czasownik to steuern. Steuern zapewne znacie w znaczeniu sterować. Das Fahrzeug können wir steuern. Możemy sterować pojazdem, sterować statkiem, samolotem, samochodem. Ale słuchajcie, steuern też jako skierować rozmowę na przykład na jakiś temat. Beeinflussen, ja, also das ist in diesem Kontext, also steuern können wir als beeinflussen verstehen. Zum Beispiel ein Gespräch auf ein Thema steuern, skierować rozmowę na jakiś temat, aber sehr schöne Bedeutung, wenn es um Verb steuern geht, meiner Meinung nach natürlich, das ist die Existenz steuern. Ich will meine Existenz steuern, czyli ja chcę sterować moją egzystencją, ja chcę decydować o mojej egzystencji, o moim życiu, czyli właśnie w takim abstrakcyjnym znaczeniu również tego steuern możemy użyć i warto używać, bo w ten sposób zawsze poszerzamy swoje horyzonty, jeżeli chodzi o znaczenie danego słowa. Kolejny czasownik, czasownik zwrotny, sich irren. Sich irren oznacza mylić się. Dobrze znać ten czasownik. Możemy krótko powiedzieć Sie irren sich. Myli się pan, czy też myli się pani. Sie irren sich. Ale słuchajcie, często też używamy właśnie w takim zdaniu wenn ich mich nicht irre, jeśli się nie mylę, to na przykład ona dzisiaj powinna mnie odwiedzić, tak? Czyli jeśli się nie mylę, wenn ich mich nicht irre, i wtedy kontynuujemy to nasze zdanie. Zum Beispiel, wenn ich mich nicht irre, soll sie mich heute besuchen. Jeśli się nie mylę, ona powinna mnie dzisiaj odwiedzić. Oder in diesem Punkt irrst du dich bestimmt, czyli w tej kwestii mylisz się na pewno. In diesem Punkt irrst du dich bestimmt. Sich irren. Kolejny czasownik to befolgen. Befolgen oznacza, słuchajcie, przestrzegać czegoś, ale także stosować się do czegoś. Przestrzegać. Na przykład możemy powiedzieć, powinniśmy przestrzegać takich wartości jak wierność. Wir sollen solche Werte wie Gerechtigkeit, Ehrlichkeit befolgen, czyli powinniśmy przestrzegać takich wartości jak sprawiedliwość i uczciwość, czyli befolgen jako przestrzegać jakichś zasad, jakichś wartości. Ja, wir können einen Befehl befolgen, wir können Vorschriften befolgen, wir können die Regeln befolgen, czyli właśnie powinniśmy przepisów, reguł, zasad przestrzegać. W takim znaczeniu mamy czasownik befolgen. Kolejny, przedostatni nasz dzisiejszy czasownik to leisten. Leisten oznacza dokonywać. Dokonywać, udzielać. Możemy na przykład dokonywać wpłaty, eine Zahlung leisten. Możemy udzielać pomocy, Hilfe leisten.
Oder wir können etwas Erstaunliches, etwas Außerordentliches leisten, ja? Oder er hat etwas Außerordentliches geleistet w czasie przeszłym. Czyli on dokonał czegoś na przykład właśnie nadzwyczajnego, czegoś cudownego, to właśnie wtedy także użyjemy czasownika leisten. I ostatni nasz czasownik to sich lohnen. Sich lohnen, celowo tutaj dałam ten czasownik w wersji zwrotnej, bo myślę, że warto naprawdę mu się przyjrzeć, warto go poznać. Jeżeli jeszcze nie znacie, oznacza opłacać się. Na przykład es lohnt sich. I to jest świetny początek do zdania. Na przykład opłaca się. Opłaca się obejrzeć ten film, opłaca się tam pojechać, opłaca się kupić tę wycieczkę, opłaca się kupić ten telewizor. Tak, czyli es lohnt sich. Mamy świetny początek zdania. Es lohnt sich, Film zu sehen, den Film zu sehen. Opłaca się obejrzeć ten film. Ale możemy właśnie, to jest taka trochę odpowiedź na pytanie lohnt sich das oder lohnt das? Może wystąpić właśnie to pytanie też w wersji bez zaimka zwrotnego i to oznacza, czy to się opłaca? Lohnt sich das oder lohnt das? Czy to się opłaca? No właśnie, opłacało się obejrzeć tę lekcję. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie komentarz, łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a na bieżąco będziecie ze wszystkimi treściami, które się tutaj pojawiają. Do zobaczenia i usłyszenia.